Wyspa Karsibór przeszła w ostatnich latach gruntowne zmiany. Zakończony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku remont spowodował, że z krajobrazu zniknęły między innymi tak zwane rybaczówki. W ich miejscu pojawił się nie tylko deptak, ale też ścieżka rowerowa, a także plenerowa siłownia. Wyremontowana ulica pierwszego maja przyciąga nowych gości na wyspę, ale też dziki, które skutecznie zaakcentowały odbiór inwestycji.
No może właśnie się ucieszyły z tego powodu, bo mają jakby troszeczkę lepszy dostęp. No jesteśmy z remontu bardzo zadowoleni, natomiast no, troszeczkę mniej z aktywności naszych e, leśnych sąsiadów. E, wykorzystują, dziki wykorzystują to, że teraz jest to teren otwarty. Nie ma tutaj e, tych tak zwanych rybaczówek, które nie dość, że szpeciły strasznie krajobraz, to jednak ograniczały w znacznym stopniu dojście do wody. Także no, mimo różnych prób tutaj w trakcie jeszcze remontu, bo tu wszędzie miała być roślinność posadzona, to jednak no, dziki tutaj przychodzą, no i ryją. Szczególnie tutaj właśnie pod dębami, które widzimy po prawej stronie. Szukają jeszcze żołędzi. No to też powoduje niszczenie tutaj właśnie tej, tej całej infrastruktury, która została pięknie wyremontowana. Pamiętajmy, no dziki są zwierzętami migrującymi. No wszystkich ani nie wybijemy, ani nie, nie wyłapiemy, także raczej trzeba myśleć tutaj o innych jakichś zabezpieczeniach, bardziej takich technicznych, żeby te dziki tutaj no, nie mogły nam wejść.
Mieszkańcy wyspy liczą, że dziki nie będą uprzykrzać życia turystom, którzy chętnie odwiedzają wyspę po remoncie, bo odzew na zmiany jest spory.
No wspaniale. Jak jeszcze mieliśmy wiosnę, to e, można było zaobserwować tutaj bardzo dużo osób spacerujących, jeżdżących na rowerze, na rolkach. No cieszymy się, że wreszcie mamy normalny chodnik, mamy normalną ścieżkę rowerową. Także jest to przyjęte niesamowicie. Sam przyjazd tutaj wieczorem na naszą wyspę, już od strony mostu widać e, taką delikatną poświatę e, świateł, które są przy samej drodze. No i to już naprawdę wprawia fantastyczny nastrój i jest to bardzo dobrze oceniane. Zresztą dowodem na to też jest to, że ta inwestycja bierze udział w konkursie na inwestycje samorządowe. No nam zależy, żeby był odkryty, ale nie za bardzo, bo jakby to miejsce cały czas, cechą tego miejsca i walorem jest to, że jest tutaj spokój, jest tutaj spokój, cisza. Ale muszę przyznać, że no każdy z nas tutaj jest związany z turystyką, że potem jak to miejsce zostało wyremontowane, jak mamy wyremontowaną promenadę, to liczba zapytań o noclegi, o pobyty, o wycieczki, które tutaj organizujemy, jest naprawdę coraz większa. Jest to naprawdę magnes, który przyciąga właśnie turystów i to zarówno tych dalszych, jak i tych bliższych.
Remont ulicy pierwszego maja kosztował blisko trzydzieści siedem milionów złotych, z czego ponad dwadzieścia pochodziło ze środków zewnętrznych. A jeśli już w końcu stopnieją śniegi i zrobi się cieplej, to warto odwiedzić wyspę Karsibór, bo jeśli ktoś nie był na niej przez kilka ostatnich lat, to naprawdę może być zaskoczony, jak teraz wygląda to miejsce.